Witam. Zapraszam na warsztatowe omówienie techniki pokłonu skierowanego do Boga z prośbą o uzdrowienie. To jest to trzeci film o tej tematyce, ale zawsze na warsztatach warto coś dopowiedzieć. W praktyce coś wyjdzie no takiego, że niektórym osobom umykają podstawy bezpieczeństwa opieki. Chcesz zrobić jeden pokłon, poćwiczyć, zrób. Albo, no dobrze, tak jak jesteś, w tą stronę robisz pokłon, tak?
To, tak?
Tak, no. To załóżmy, o co byś się chciał pomodlić, poprosić, pokłonić Bogu lub komuś.
Ale mam...
Chcesz mieć dzieci, albo masz, załóżmy, ciężką chorobę, tak?
Mam.
I chciałbyś to zmienić. Chciałbyś mieć podwyżkę.
O, <laughs> chcę mieć większą sprzedaż.
Tak? Większą sprzedaż.
Tak.
No to byś się musiał Bogu pokłonić. No to się pokłoń Bogu.
To najpierw proszę o opiekę.
Pokłoń się tak, przyjmij.
Proszę o opiekę Boga, Stwórcę życia, dawcę życia, Stwórcę wszystkiego, co istnieje.
Dobra, no.
Proszę o prowadzenie dla mnie, dla mojej duszy, dla całej naszej istoty. I teraz się pokłaniam.
Tak. Dobrze, dobrze. Już usiądź sobie, usiądź sobie. Już zrobiłeś to dobrze. Jest wiele błędów, szczególnie u osób, które robią to po raz pierwszy, a mają karmę króla władcy. Robią, głowa nie dotyka podłoża. Jest tak, no powiedzmy tyle od ziemi, od podłogi. Korony przeszkadzają. Tu w tym pomieszczeniu ktoś, pamiętam, robił pokłon, jego dusza zdjęła koronę, bo oddawał królestwa. Zdjęła koronę, w momencie skończenia pokłonu łap za tę koronę i z powrotem na głowę. Mówię na poziomie duszy, bo fizycznie on tego nie miał. No, kilka osób to widziało, mieliśmy dużo ubawu z tego, ale ten pierwszy pokłon to nie do ziemi, tak? Kark przeszkadza. No kończy się to często ścięciem głowy, tak? Jak, no, mówię tam w tych procesach karmicznych.
Czyli tutaj mów dobrze.
Dobrze zrobiłeś. Teraz tak.
A co mogłem się pomylić z matą?
W czym się mogłeś pomylić?
Z matą,
W kierunkach.
bo ja chciałem sobie tak na świat, na okienko ustawić.
Tak, a co stoi na tym?
Na parapecie?
Kwiatek.
Kwiatek.
Za tym masz górę, która przypadkiem się nazywa Święta. Za oknem. Autentycznie na mapach góra znana jako Święta. Tysiące drzew, mrówek, saren, ludzie, dusze. Tu za oknem może być w tej chwili amfiteatr z kilkaset dusz może oglądać. My tego nie widzimy, ale mogą przyjść i oglądać, co my tu robimy. I teraz kłaniając się, nawet jak powiesz, że się kłaniasz Bogu, nie ma tego zabezpieczenia, czy może nie być zabezpieczenia, w związku z tym, no to, że tak powiem, pójdzie w próżnię jak modlitwy wielu ludzi w wielu religiach. Że musisz mieć zabezpieczenie. Boże, proszę o... Wypełnij sobie, ja to tak robię, nie? Tak buduję zdanie. Wypełnij sobie całą przestrzeń, do której, ku której się kłaniam. W tym roku, czyli w 2016, <clears throat> wyszła jeszcze kwestia bakterii. Kto je widzi? Są tacy. Ale to są jednostki. Natomiast każda bakteria, każdy kwiatek, gdzieś tam dusza, roślinka, tak, zwierzątko, mrówka, mucha ma duszę. Bakteria też. Więc tu na podłodze tych bakterii to będzie, jak się, no powiedzmy, masz 2 metry przestrzeni przed sobą, przed swoją głową, kiedy zrobisz pokłon, to tam może być tych bakterii miliard albo miliard miliardów, nie? Któraś z nich w poprzedniej inkarnacji mogła być jakimś znanym Bogiem. Więc Boże, oczyść i wypełnij sobą przestrzeń, do której, ku której się zwracam. I <laughs> wtedy widać światło, które po prostu porządkuje, robi taki korytarz w tą przestrzeń. Na koniec jeszcze, co też przy intencjach, przy pokłonie, przy intencjach, przy pracy z intencjami, też nie jest to w schemacie dopowiedziane i część osób o tym nie wie. Boże, dopowiedz, żeby takie coś powiedzieć. Bo ktoś robi godzinę, intencję z jakiegoś tematu, czy tam domodli się o coś, ale Boże, dopowiedz co jeszcze, co byś Ty widział, jak Ty byś to chciał. I oczywiście wszystko niech będzie tak, jak Ty chcesz. Ale Boże, dopowiedz. I wtedy jak robimy intencje szczególnie, Załóżmy, no są takie intencje bardzo rozbudowane, kilkanaście słów mają. Te same nasze życzenia, które wymieniamy w tej intencji, co my chcemy, co nie chcemy, to jeszcze Boże dopowiedz. I nagle z tej jednego tematu może się zrobić 200 intencji, o których my nie wiemy. Ale Bóg, jeśli jest taka prośba, czy czasami no, sam zadziała, no to dopowiada, bo dopowiada. Niektórzy słyszą. Czy temat pokłonu jest dopowiedziany?
No ale jeszcze jak jest pokłon, to przecież w czasie pokłonu zwracamy się do Boga dawcy życia.
Tak.
To czy ma, no jeśli jestem skierowany, mam pokłon, ale za oknem mam blok zamieszkany.
Na kwiatek.
Mimo że mówię, że do Boga dawcy życia i ciężko mi jest w ogóle znaleźć takie miejsce, w którym
Wiesz co? Przestrzeń.
No.
No to na 100% tam komuś się będziesz kłaniał, ale no po prostu to rozbudować te zdanie, Boże, nawet zrobić intencję. Kłaniam się, Boże, bo nie mam gdzie. Znajomy się kłaniał do szafy, w końcu zaczął widzieć duszę w tej szafie. I <laughs> zaczął z nimi rozmawiać, nie? Na pokłon przychodzi, no miał krótki pokoik, nie? Tyle miał, dosłownie. Tu była szafa. I kłaniał się i przychodziła dusza, wchodziły dusze do szafy, bo nie miały się gdzie pomieścić. No nie było przestrzeni innej. Autentycznie, więc tutaj prośba o stworzenie takiego ekranu, to co mówiłem na początku. Boże, no jest tak i tak, kłaniam się w tą stronę, nie mam gdzie. Tak? No nie znajdziesz. Na drzwi, za drzwiami też ktoś może stać. Mało tego, za tą ścianą może ktoś stać. Ja nie wiem, może przyjdzie na pokłon i też przyjdzie postać, która wielokrotnie uznana mogła być przez nas, przez duszę, osobę za jakiegoś Boga. Temat taki śliski, także tu te zabezpieczenia trzeba zrobić. No. Z tego, co forumowicze piszą, to tak. Kłaniają się bezpośrednio na jakąś świątynię. Po pół roku ktoś tam się orientuje, tam mam świątynię za rogiem, a jej w ogóle nie kojarzyłem, tak? Czyli jakby w stronę no, ołtarza danego bóstwa, które gdzieś tam sobie było czczone. Znajoma się przez kilka miesięcy kłaniała żabie, takiej na skarbonce. Na tym kwiatki to jest klasyka, że ten, ale no, jest tam życie. My nie wiemy. Jak nie wiemy, to prosić o taką podpowiedź, nie?
Rozumiem.
Czy sama idea pokłonu i tam o co prosić, to tutaj jest jasne? Umielibyście ty, umiałbyś i ty umiałbyś powiedzieć?
Możemy prosić o wszystko, tak? Co nam przyjdzie na myśl, to znaczy, że jest taka potrzeba, możemy o to prosić. Nie ma rzeczy, o której nie możemy prosić.
Nie ma.
Nie.
Nie ma. Nawet jeszcze Boże dopowiedz. Bo naprawdę my nie wiemy, no, wiesz, Na przykład są takie tematy, no nie może być nawet do 50 różnych artykułów dotyczących inkarnacji w zwierzęta. Ale my nie wiemy, w co dusza mogła inkarnować, a tam ma karmę i to jeszcze bardzo silną. Mi się udało puścić łaknienie słodyczy, cukrów, ciastek, jakichś takich rzeczy, które byłem strasznie żarty na to, po przepracowaniu intencji dotyczących owadów miodnych, czyli mszyce, szerszenie, pszczoły, ale w tych różnych wszystkich cyklach. Zresztą film na ten temat osobny jest na YouTube. I nie wiemy, więc Boże dopowiedz, powiedz co. Ja myślałem, że problemem u mnie jest łaknienie. Chora trzustka, tego łaknienia słodyczy, nie? A to owady miodne. Nie dojdziemy do tego. No ktoś ma raka, załóżmy białaczka, jakieś choroby, problemy w związkach, małżeństwo się rozpada. Pokłon. Czasami jest to już ratowanie jakby na ostatni gwizdek, tak? Czy nawet on już nastąpił ten ostatni gwizdek i dopiero ktoś tam coś robi, ale przy ratowaniu zdrowia no, mogą być bardzo szybkie, szybkie skutki, natychmiast, dosłownie. Tam jeśli nie ma jakichś zmian, no, takich, które, że tak powiem, powodują, że no, osoba się już no, nie nadaje do naprawy z tego stanu zdrowia. Ale jeśli tam jest to możliwe, to jest to natychmiast. Dosłownie.
Czy tak jak w moim przypadku, gdzie miałem wcześniej duży problem z narkotykami i teraz stawione jest. Staram się z tego, wie pan, wyjść. No i chciałbym, żeby Bóg mi w tym pomógł też, bo jest to bardzo silne łaknienie. Jak to O, to jest bardzo ciężki temat.
Narkotyki. Omówimy osobno.
Tak? Dobrze.
Omówimy osobno, ale tak, skoro padło pytanie, to też, co mnie kiedyś zdumiało we Wrocławiu. Inkarnacje w rośliny narkotyczne. Jak z tego wyjść? Poza Bogiem. Inkarnacja duszy, nie człowieka. Inkarnacja duszy w mak, w marihuanę, no w cokolwiek, ayahuaskę, w cokolwiek, kokaina,
No, kokaina, liść kokainy.
no, ale powiedzmy zioło kokainy, tak?
No, no.
No przecież tych zioł jest ziół, roślinek jest miliardy i one potem gdzieś na tej ziemi funkcjonują. Problem też wzorców Gumbasa. Legendarna filmowa postać, która no, że tak powiem, z pomniejszoną główką malutką, ale jak ty tak myślisz, no to Bóg robi, <laughs> to nie maszyna pomniejsza do wzorca Gumbasa, tylko po prostu No jest to tak pokazane. Mamy mężczyznę o dużej posturze z głową jak cytryna, nie? Wielkości cytryny. To są skutki ćpania. No już widziałem takie pomniejszenia w odreagowaniach kiedyś na sesjach regresingu u kogoś. Przykry temat.
O.
Ale no nie myślisz? No to znaczy, żeby wszyscy widzieli w okolicy, że jest głowa taka. I to też w pokłonie. Puszczanie wzorców DDA. Bardzo chętnie nagram film.
Mhm.
Ciężki temat. Ciężki temat jest.
No bo ja mam właśnie tak. Ja z tego tematu, no.
To ruszymy. Jasne?
Tak.
Dziękujemy.